Zaraz po zdaniu egzaminu dojrzałości postanowiłam znaleźć pracę na własną rękę, lecz niestety za bardzo nie było to możliwe, dlatego postanowiłam się zarejestrować w Urzędzie Pracy jako osoba bezrobotna. Na samym początku zaproponowano mi odbycie stażu w tutejszym urzędzie, więc zgodziłam się i tak przez trzy miesiące byłam na stanowisku pracownika biurowego. Teraz w lutym na, po napisaniu mojej prośby otrzymałam propozycję odbycia kolejnego stażu przez kolejne trzy miesiące na stanowisku pracownika administracyjnego. Koleżanki, jeśli czegoś nie wiem, bez problemu wytłumaczą, pomogą pojąć właśnie, jak należy co robić. Wierzę w to, że, że faktycznie zaowocuje to kiedyś w przyszłości.
W naszej firmie pracuje około pięćdziesięciu pracowników. Jak w każdej firmie są ruchy kadrowe i w związku z tym pozyskujemy nowych pracowników również poprzez urzędy pracy. I firma ma z tego tytułu również korzyści tego typu, że jest zwrot kosztów sześciu do dziewięciu miesięcy zatrudnienia takiego pracownika. Również ten pracownik ma później zagwarantowane zatrudnienie przez okres minimum dwa lata.
Zgłosiłem się od maja zeszłego roku, pracuję do dnia dzisiejszego z myślą o dalszej pracy tutaj.
Korzystamy również z pozyskiwania stażystów. Są to praktycznie młodzi ludzie po szkole, którzy mają możliwość zdobycia stażu, praktyki w danym zawodzie.
Jako osoba bez żadnego doświadczenia zawodowego i po ukończeniu jedynie liceum ogólnokształcącego, staż dał mi ogromną szansę na to, abym mogła zdobyć to doświadczenie zawodowe i na zdobycie pracy oczywiście.
Mój pierwszy kontakt z Urzędem Pracy miał miejsce jakieś półtorej roku temu, kiedy poszukiwałam właśnie pracownika do nas do biura i podesłano do nas panią, która właściwie po pierwszej rozmowie od razu została przyjęta, jako że odniosłam takie wrażenie, że będzie to ktoś, kto się nada do tej pracy tutaj. Po pół roku stażu, który tutaj odbywała, została zatrudniona. Następny kontakt miał z Urzędem Pracy miał miejsce w tym roku, jako że pracownica przyjęta wcześniej odchodziła na urlop macierzyński, poszukiwaliśmy kogoś na zastępstwo i zaproponowano mi udział w takim projekcie Kobieta Jutra. Z tego projektu przyszła do nas właśnie pani Urszula, która obecnie u nas pracuje. Też po pół roku stażu okazało się, że jest na tyle pojętnym pracownikiem, że warto jej dać szansę i ją po prostu zatrudnić.
Po ukończeniu szkoły okazało się, że jednak nie tak łatwo jest podjąć pracę, dlatego e, udałam się do Urzędu Pracy Powiatu Krakowskiego w celu zarejestrowania jako osoba bezrobotna. E, Bardzo szybko e, dostałam ofertę odbycia stażu w, ty- w tutejszym urzędzie.
Po prawie rocznym stażu zostałam przyjęta na umowę o pracę. Osobom, które ukończyły szkołę, radziłabym podjęcie stażu, ponieważ można się podczas niego wiele nauczyć, zdobyć doświadczenie zawodowe, które jest potrzebne później w pracy.
Po ukończeniu liceum ogólnokształcącego poszukiwałem pracy i po prostu też z urzędu przysłano mnie tutaj na takie szkolenie zawodowe, które trwało trzy miesiące i obecnie zostałem zatrudniony tak na umowę zlecenie na razie na dwa miesiące i zobaczymy, co będzie dalej.
Forma stażu jest to dobra, pomocna forma współpracy, ponieważ powoduje, że pracownik ma czas też na przystosowanie się do warunków pracy akurat przy takim nietypowym, można powiedzieć, dziale produkcji.
Po przyjściu na staż do tej firmy uczyłem się wszystkiego od podstaw. Po ukończeniu okresu próbnego zostałem przyjęty jako pracownik na pełny etat.
Nie angażujemy się początkowo finansowo, a pracownik ma możliwość także oceny sytuacji, przystosowania się do tych warunków pracy, a także my mamy możliwość zobaczyć, czy pracownik nadaje się, bo niektórzy są zatrudniani, korzystamy ze współpracy stażowej, natomiast okazuje się, że niestety nie mają możliwości, nie mają predyspozycji do tego, żeby wykonywać taką pracę.
Projekty realizowane przez Urząd Pracy Powiatu Krakowskiego, Nie Przegap Szansy trzy oraz Kompetencja oferowały osobom bezrobotnym z terenu powiatu krakowskiego szereg form wsparcia. Do najpopularniejszych należały staże oraz przygotowania zawodowe. W ramach projektu Nie Przegap Szansy trzy siedemset sześćdziesiąt młodych osób bezrobotnych do dwudziestego piątego roku życia dzięki uczestnictwu w stażach miało możliwość nabycia pierwszego doświadczenia zawodowego. Odbycie przygotowania zawodowego umożliwiło stu siedemdziesięciu osobom długotrwale bezrobotnym będącym w szczególnej sytuacji na rynku pracy nabycie nowych kwalifikacji lub podniesienie dotychczasowych. Niektóre osoby, które uczestniczyły w programie staży oraz przygotowań zawodowych, podjęły zatrudnienie w samym Urzędzie Pracy Powiatu Krakowskiego.
Zarejestrowałam się w roku dwa tysiące siódmym w lutym w Urzędzie Pracy Powiatu Krakowskiego, dlatego że ym, mam za sobą długi staż zawodowy. Pracowałam piętnaście lat na różnych stanowiskach prawniczych, ale później podjęłam z moim mężem działalność gospodarczą i prowadziliśmy ją wiele lat, ponad dziesięć, ale w pewnym momencie tak się życiowe losy potoczyły, że stwierdziłam, że chętnie wróciłabym do zawodu. I po kilku miesiącach otrzymałam ciekawą propozycję właśnie z Urzędu Pracy, czy nie chciałabym podjąć Przygotowania zawodowego w miejscu pracy właśnie w samym urzędzie, w biurze prawnym. Po prostu urząd potrzebował jeszcze jednego prawnika. Uważam, że ludzi spotykają różne trudne sytuacje życiowe, no ale nie należy się poddawać, a poza tym no, można swoje kroki skierować właśnie do Urzędu Pracy. Tam czeka na nas fachowa pomoc, doradztwo różnych pań. Zresztą teraz na tyle się czasy zmieniają, że ustawa jest bardzo szeroka i ma bardzo szeroki zasięg i bardzo gmina, miasto, państwo dużo robi, żeby pomóc osobom, które straciły pracę, czy, czy, czy chcą ją zmienić, czy się chcą przekwalifikować, więc warto zgłosić się do naszych służb i na pewno wszyscy bardzo chętnie pomogą.
Spotkanie Wiosna na rynku pracy na stałe wpisała się w harmonogram imprez Urzędu Pracy Powiatu Krakowskiego. Celem tego spotkania jest zachęcenie pracodawców, głównie tych z terenu powiatu krakowskiego, do współpracy z naszym urzędem. W trakcie tego spotkania pracodawcy otrzymują pełną ofertę współpracy z Urzędem Pracy, w szczególności zawieranie umów na formy subsydiowane, jak również preferujemy formę szkoleń indywidualnych pod konkretne zapotrzebowania ze strony pracodawców. Pracodawcy również otrzymują informacje o ulgach, na które mogą liczyć, współpracując z naszym urzędem.
Nieprzekraczanie przeciętnej tygodniowej normy czasu pracy. W podstawowym systemie wynosi ona przykładowo klasa przedmiotów przenoszonych przez jednego pracownika wolnej powierzchni podłogi niezajętej przez urządzenia techniczne.